W wielu mieszkaniach jest tak zwana ślepa łazienka, a to po prostu oznacza, że w środku nie ma żadnego okna. Jednak jest na to bardzo fajny patent, który wbrew pozorom nie wiąże się z kuciem ścian. Jeśli jesteście ciekawi, co mam na myśli, to zapraszam na swoją solówkę. Do mojego pomysłu będę potrzebował drzwiczki ażurowe, białą farbę w sprayu, listwy przypodłogowe, listewki, kawałek pleksji, kątowniki, płaskowniki, zawiasy i wkręty do drewna. Na początku maluję drzwiczki ażurowe za pomocą farby w sprayu. Teraz odmierzam listwy przypodłogowe i odpowiednio je przycinam. Wszystkie wymiary są podane na schemacie, który właśnie widzicie. Następnie łączę je ze sobą za pomocą płaskowników, tworząc ramę okna. Teraz docinam płytę pleksji i wkładam ją w stelaż, po czym przymocowuję górny element ramy. Łączenia wypełniam akrylem i wygładzam za pomocą rakli. Następnie łączę ramę okna z drzwiczkami ażurowymi za pomocą ozdobnych zawiasów. Dodatkowo z listwy przypodłogowej robię imitację parapetu. Po odbiorze zamówionej grafiki w drukarni i zamontowaniu całości na ścianie, tak właśnie prezentuje się moje łazienkowe okno na świat. Pamiętajcie, że to, co umieścicie w środku, to już tylko wasza inwencja twórcza.